Witam Was serdecznie, moi drodzy, w dzisiejszym wideo. Dzisiejsze wideo będzie na temat lotu Starshipa, który miał miejsce dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A więc tak, pierwsza próba startu została podjęta w poniedziałek siedemnastego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku, lecz tutaj z powodu zamarzniętego zaworu ciśnienia start niestety został odwołany i przesunięty na czwartek dwudziestego kwietnia.
Eight.
Proponuję Wam ponowne obejrzenie tego startu. No i tak się stało. Po zakończeniu przygotowań do startu Starship wzniósł się w powietrze o godzinie piętnastej trzydzieści trzy czasu polskiego. Warto tutaj wspomnieć, że pierwotnie Starship miał wystartować o godzinie piętnastej dwadzieścia osiem. Niemniej jednak mieliśmy krótki hold i rakieta wystartowała pięć minut później.
Eight all flight authorized proceed to procedure three zero post-launch flight operations. Booster Raptor chamber pressure is nominal.
T plus thirty-three seconds into the test flight of the inaugural Starship vehicle. Tower cleared, we're into picture Propulsion report, first stage engine.
Był to pierwszy start największej rakiety stworzonej przez człowieka.
What a sight from the ground cameras at Starbase.
Primary brake power and telemetry nominal. V P S is on.
We're flying at twice the thrust of the Saturn five heading to space.
Acquisition of signal, Corpus Christi.
We're throttled down and throttled back up. Going through the period of maximum aerodynamic pressure. As the velocity increases, the density of the atmosphere is decreasing, lessening stress on the vehicle.
Max Q.
The call out, max Q now. Continuing to watch the first stage as we head downrange. a hundred seconds into flight. Our next major activity is gonna be shutdown of the first stage.
Acquisition of signal, Houston.
The Houston Tracking Station now acquiring the vehicle. With shutdown, we will get separation of Starship from Super Heavy and ignition of the Starship engines. When Starship separates, we light up six engines in a staggered sequence. And if all goes well, those six engines will burn for almost six and a half minutes. Onboard view from Starship.
Niestety, po starcie Super Heavy tracił pojedynczo silniki.
Of the Raptor engines on the second stage.
Najpierw stracił trzy, cztery, pięć i de facto stracił aż siedem silników.
As we prepare for stage separation, after stage separation, the first stage will flip back into the landing in the Gulf.
Skutkowało to mniejszą siłą do wzniesienia się Starshipa. Fatalnym etapem misji było nieudane rozłączenie stopni. Super Heavy nie odłączył się od Starshipa, czyli od pierwszego stopnia rakiety.
Continuing to fly, two minutes forty seconds. Let's main engine cutoff.
Opadająca de facto rakieta z powodu braku paliwa weszła w ruch korkociągowy, kręcąc się wokół siebie.
Booster engine cutoff.
Beginning the flip for stage separation.
As of right now, we are awaiting stage separation, where Starship should separate from the Super Heavy booster.
Yeah, Kate, right now it looks like we saw the start of the flip, but obviously we're seeing from the ground cameras the entire Starship stack continuing to rotate. We should have had separation by now. Obviously, this is, uh, does not appear to be a nominal situation.
Yeah, it does appear to be spinning, but I do want to remind everyone that everything after clearing the tower icing on the cake.
trzy minuty i pięćdziesiąt dziewięć sekund po starcie załączył się F T S, czyli system zakończenia lotu, który detonuje rakietę. Najpierw wybuchł Super Heavy, a następnie Starship.
Oh,
Mimo porażki, która nastąpiła niecałe cztery minuty po starcie Starshipa, SpaceX zebrało ogromną ilość bezcennych danych. Będą one bardzo ważne, aby ulepszyć Starshipa przed następnymi lotami, które mam nadzieję już wkrótce nastąpią. Proponuję Wam więc obejrzenie jeszcze kilku zdjęć z Twittera, które zostały opublikowane przez użytkowników. Stanowisko startu oraz zbiorniki w pobliżu zostały lekko zniszczone. Można zobaczyć ogromny krater, jaki zrobił Starship podczas startu oraz jak wszystko zdmuchnął. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego wideo. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji kanału oraz do zostawienia łapki w górę. Gratuluję całej ekipie SpaceX za ten wyczyn. Brawo SpaceX! Pozdrawiam Was, cześć!